Ale ktoś randoma.
Cześć, witajcie, ja nazywam się Legvan, a oto przed wami R U S E, R U S E i Stefol.
Stefan.
No Stefol też jest, przy-, przyjmijmy, że Stefol też jest tam w tle. I gramy w R U S E. Jest to gra, która została dołączona do najnowszego C D Action za darmo. Znaczy za darmo, no C D Action kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i ogólnie jest fajna, grałem w nią dawno temu, Stefol też grał w nią dawno temu. Jak widzicie, moje konto się nie zachowało, mam poziom pierwszy, Stefola konto się <laughs> zachowało, więc ma poziom trzydziesty czwarty, ma też kradzione D L C. Pochwal się.
Nie kradzione, tylko gratisowe.
Gratisowe, bo buchnęło się, no nie, nie, nieważne, nieważne, yy, wszystko było, odbyło się legalnie. Ja gram randomem, bo jestem koksem i wiem, jak się w tą grę gra, a Stefol, jako że jest noobem, to gra swoją nacją z D L C, która jest prze-, przekokszona.
Jak zawsze.
Jak <laughs> zawsze. Dobra, daj gotowość.
Bo ukradłem pieniądze mamie na leki i kupiłem sobie przegiętą nację.
Kup, kup, <laughs> buchnąłeś mamie rentę.
Ah.
To jest R U S.
Tak, renta. <laughs>
Odbywa się na mapie. W sztabie. Widzicie, tam w tle są ludzie.
Tak.
I...
Na mapie kuchennym.
I nie pamiętam, co się w tym robi.
Czy tam stole kuchennym.
Czekajcie. Mm.
Klikasz tam u góry po lewej i masz różne budyneczki, co nie? Trochę jak settlersi. Tutaj też ludziki chodzą po drodze.
Skład zaopatrzenia, skład zaopatrzenia.
Tylko że settlersy się nie zabijały, tylko zamieniały w duszki.
Maja się idzie pozbyć chomika, bo atakuje klatkę.
Niech go nie zabija!
Gracz postawił nową bazę.
U, dostrzeżono skład zaopatrzeniowy wroga. W ogóle straszny jest dubbing, tak? Dziwnie się tego słucha.
No, tak strasznie dziwacznie. Ale, ale no, no, da się grać, nie przeszkadza w sumie. Bo już trzeba zajmować tam środek mapy. Dobra, teraz jak się buduje jednostki? Aha.
No, bierzesz sobie zakładkę u góry, co nie? Myk. I tam masz koszary, bazę artyleryjską, bazę czołgów i lotnisko.
Aha.
No i sobie wybierasz i po postawieniu bazy możesz rekrutowa- rekrutować jednostki.
Okej. Aha.
Raport. Nowa linia zaopatrzenia wroga.
Nowa linia zaopatrzenia wroga.
Przeciwnik!
Please.
Gubi, please.
Ukończono wznoszenie budowli.
Ukończono wznoszenie budowli. No, śmieszna gra. No, ogólnie, jak widzicie, gra jest taka dość strategiczna. Ona została robiona, zrobiona w ogóle... Oj, czemu to się pali? Aha, nie, to się zmieniało.
To się nie... To się buduje i nie pali.
O matko boska, ja się przestraszyłem, że mi ktoś zabija coś już. Ale gra jest śmieszna.
W ogóle kim grasz?
Tu się buduje pojazdy, dobra.
W ogóle gra powstała na urządzeniach, których nikt nie używa.
Tak, została na ekrany dotykowe.
I tych ekranów nikt nie używa, ponieważ one są za drogie po prostu, ale gra jest używalna do innych rzeczy także.
O, jakieś jednostki, co tam masz? Baza czołgów. Ojej.
Ta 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 tam! Czołgi Legwana!
Co to jest? Eee, myk. I nie wiem, czy pamiętasz, ta gra zakłada używanie czegoś takiego jak fortele, czyli różnego rodzaju umiejętności specjalne. Dzięki temu, dzięki czemu można ingerować w pole bitwy. Między innymi masz przyspieszenie ruchu jednostek, e, szpiegów, zwiadowców i inne.
O! Matko Boska, co tam jedzie? Tak dużo tego.
No nic. Wydaje ci się. Masz laga.
Dobra, muszę przeczytać, jak te fortele działają w ogóle.
Żołnierze, zająć nową pozycję.
Jak działają fortele?
A... Możesz postawić lipne bazy, wysłać lipny atak, możesz wysłać szpiega, możesz kryć swój atak.
Yy... O... Yy...
Blitz jest dostępny w całym sektorze. Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym. Zwiad melduje o nowej linii zaopatrzeniowej wroga. Nasz oddział został
Atak zaskoczenia! O!
A, i piechota, która skitra się w lesie i atakuje po raz pierwszy, ma kosmiczne bonusy do obrażeń, tam plus osiem czy jakieś miliony.
O shit.
Dlatego dobrze, aby jak wysyłasz jednostki, co nie? Zawsze mieć zwiadowców, którzy mają jakiś tam promień wykrywania i, wy...
No. Dobrze wiedzieć.
i mają wykrycie nie...
<laughs>
yy, niewidzialnych. Tam jak rekrutujesz jednostki, to masz taką niebieską ikonkę z lunetą, co nie?
No, powiedzmy, mam.
Tak, to są właśnie zwiadowcy i oni mają ograniczone pole widzenia w lesie. Jak najedziesz, to nawet zobaczysz.
Okej. Rozumiem. Będę kombinował z tym.
To ba bardzo dobrze. No i ogólnie gra strategiczna jak to strategiczna.
Nieprzyjaciel przeprowadza
Mm, czytam. Czytam opisy.
Eee, róbmy myk. Czemu nie mogę tego zrobić? A, dopiero z piątej minuty.
Kurde, to jest takie skomplikowane. Hey, I just met you and I see you in the forest.
Nie.
Ja jestem Włochami, ja to teraz dopiero słyszę. Uno, uno, quattro.
<laughs> Nope, it's Chuck Testa.
Lolololo. Matko jedyna, ale to ma zasięg.
Dobra, muszę zacząć budować jednostki. Bo bez jednostek to się nie obędzie.
No, wygrasz pięknymi słowami.
Myślisz?
Mhm. Zdarza się.
Postaram się.
Nasz oddział został unicestwiony. Otrzymujemy informacje o ciężkich stratach. Raport. Nasza jednostka została
I tutaj jednostki przede wszystkim działają na zasadzie papier, kamień, nożyce, czyli artyleria stacjonarna jest bardzo silna na czołgi.
Aha.
Piechota rozwala artylerię samą y, stacjonarną, gdyż nie potrafi ona się przed nią obronić, bo nie ma broni maszynowej. Czołgi są dobre na piechotę oraz budynki.
Aha.
Ogólnie są na wszystko dobre.
Aha. Aha.
I coś tam, coś tam, coś tam.
I coś tam jest dobre na coś innego.
Tak, tak, dokładnie.
Ma sens. Czyli czołgi niszczą co jeszcze raz?
Czołgi są dobre na piechotę, ale są niszczone przez działa nie samobieżne, tylko stacjonarne. Ale z kolei działa stacjonarne nie mogą się poruszać i strzelać naraz, plus są podatne na piechotę, która właśnie biegnie na mnie.
Żołnierze, zająć nową pozycję.
Tu, tu, tu.
Nasz oddział został unicestwiony. Raporty potwierdzają zniszczenie atrap nieprzyjaciela. Tak jest. Zaczynamy produkcję
My!
Biją mnie.
Ukończono wznoszenie budowli.
Zobaczymy.
Potwierdzam zniszczenie celu.
Jak to linia zaopatrzenia została odcięta?
Wywiad zidentyfikował nieprzyjacielską bazę. Tak jest.
Zobaczmy to. Już mogę?
Zaczynamy produkcję oddziału.
O, mogę.
Hmm.
Nowy fortel jest dostępny.
No i po pewnym czasie odblokowują się nowe fortele, które pozwalają ci na inne myki.
Cholera.
O.
Haha, coś zniszczyłem. Gdzie są moje te? Po ciebie. O, atrapa.
Jakie badziewia? Ła, ha, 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 ha!
O. Psz, atrapa znowu.
Jednostka donosi o uszkodzenia.
Same atrapy.
Jeden z naszych oddziałów został zniszczony.
No, to jest jeden z forteli.
Oddział trafił na zasadzkę.
No to draństwo.
Linia zaopatrzenia została odcięta. Jednostka informuje o ciężkim ostrzale. Wycofują się.
O shit. O shit, o shit, o shit.
I piechota może zajmować budynki.
Jeden z naszych oddziałów został zniszczony.
Kolejny myk, o którym ci nie mówiłem.
Czemu ty mi o wszystkim mówisz dopiero po fakcie?
No bo o tym nawet nie pomyślałem wcześniej, troll.
O ty draniu. Mm, nawet nie pomyślałem, cwaniak.
Nie, tak, tak naprawdę chcę wygrać za wszelką cenę.
Wiedziałem!
Jestem jak... Nie wiem. Jak niedobry człowiek.
Jak ktoś zły.
Jak ktoś zły. Dokładnie. Myk, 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 myk.
O nie!
Z laserowej dzid. Nie, pie, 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 pie.
Strzał, strzał.
Nasza jednostka została
Du, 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 du.
Tu masz artylerię?
Mam artylerię.
Jakie to jest biedne.
Czemu jednostki uciekają tak szybko? Co za cieniasy?
Eee, bo piechota jest całkiem podatna na bycie zabitą.
Cieniasy!
Doniesiono o nowej linii zaopatrzeniowej wroga. Jednostka
Cieniasy!
Ponieśliśmy straty.
A bo w końcu grasz, grasz Włochami.
Jasne.
Najgorsza możliwa armia. A, i z tego wynika, że artyleria samobieżna nie może niszczyć innej artylerii samobieżnej.
No właśnie widzę.
Bida.
Bida, bida, bida. Ale ogólnie to mnie ciśniesz, tak ci powiem.
No troszeczkę.
Ale nie dam się. Tak ci powiem.
Tanio skóry nie sprzedasz.
Dokładnie.
Dobra, wypadałoby chyba czołgi wreszcie zrobić.
Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym.
Co to jest?
Czego, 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 czego? O mój Boże, ile ich tu biegnie.
Gonią mnie!
Yy, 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 yy.
Wróg ponosi straty.
Trochę, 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 trochę.
Raport. Jednostka
Taka, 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 taka.
Taka, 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 taka z karabinków.
Donosi o uszkodzeniach. Przejść na pozycję. Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela.
Ile ich tam jest?
Nasza jednostka została zniszczona.
<laughs>
Wycofują się.
What the fuck?
Oddział informuje o zniszczeniu atrap wroga.
Shame for this play?
Nieprzyjaciel postawił nową bazę. Jednostka opuszcza pozycję. Otrzymujemy informację o ciężkich stratach.
Taka, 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 taka.
Zginiesz za to.
Zginiesz marnie. O, i teraz będzie produkcja czołgów.
Zginiesz marnie, zginiesz marnie.
Pozycja jednostki zagrożona. Misja przerwana. Oddział trafił na zasadzkę.
Oddział trafił na zasadzkę. Pozycja przerwana, linia zniszczona. O nie.
Nasza jednostka została zniszczona. Jeden z naszych oddziałów Potwierdzam zniszczenie celu.
To nie brzmi dobrze. Potwierdzam zniszczenie celu.
No i <laughs> z tego co zauważyłem, jak w to grałem, osoba, która sobie zajmie najwięcej punktów zaopatrzeniowych i je utrzyma, wygrywa.
Taka, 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 taka.
Taka, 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 taka. Biją mnie. Ile ty masz tych...
Bio.
Ile ty masz samolotów? Posrało? To jest nie, niesprawiedliwe w ogóle.
Sprze- sprzedać ci pewną taką informację? To są atrapy.
No dawaj. Atrapy. Same atrapy.
Takie wiesz, papierowe latawce puszczane. Wziąłem twoich sabotażystów.
No, you, you bastard.
Weź puść szpiega na moje tereny, zobacz coś fajnego.
Jeszcze, gdzie jest szpieg? Szukam szpiega.
Masz po lewej i to taki koleś w sombrero.
Szpieg. Matko boska. Atrapa.
Jaka atrapa? To są prawdziwe, dobre czołgi. Dobre japońskie czołgi z origami.
Sztab zapewnił nam nowy Rozpoczęto rekrutację.
Ewentualnie oregano.
Hehehe.
O.
Not funny.
Znam żart. Opowiem ci. Jak nazywa się opodatkowana wrona?
Ej, niszczysz mi w ogóle na lotnisku nawet jednostki.
Otrzymujemy informację o
Krawat.
Matko boska.
Albo, czekaj, czekaj. Jak się nazywał przeciwieństwo żaby?
Jak?
Cynamon.
<laughs> Co?
Już.
Wroga jednostka zniszczona. Raport. Oddział wszedł w kontakt z wrogiem.
O, dostałem jakieś osiągnięcie.
Niacha, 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 strzelam do twoich lądujących.
Taka, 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 taka.
Współrzędne. Zająć pozycję. Jednostka zgłasza zasadzkę przygotowaną przez wroga. Rozpoczęto rekrutację. Jednostka została rozbita.
Taka, taka, strzelać. Matko, ja pierdzielę. Co za ostrzał.
Raport. Nieprzyjacielska trapa została zniszczona.
Taka, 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 taka.
Blokują linię zaopatrzenia.
Ej, moje zero nie potrafią strzelać w budynki.
Hihihi.
Jaki syf.
Moich co? Nie została kropla paliwa, trochę niedobrze.
Informuje o ciężkim ostrzale. Ponieśliśmy straty. Otrzymujemy informację o ciężkich stratach. Tak jest. Zaczynamy produkcję oddziału.
Jedziemy.
O uszkodzenia. Oddział rozbity.
My. Więcej samulaciorów.
Atak zaskoczenia. Atak zaskoczenia, atak zaskoczenia. To jest dziwne. Gramy później jeszcze raz. Nie poddam się tak.
Tak.
Nie, to chyba już będzie na tyle.
Monty Signory!
Bene, bene, mi scusi.
Benissimo!
Bolognese. Czy to jest atrapa lotniska, czy prawdziwa? Prawdziwe lotnisko.
To jest wszystko atrapa.
Z origami. Wow, skąd to się wzięło tam nagle w krzakach kolesi?
Wróg przejął nasze obiekty.
Myk. Ja tutaj żadnych zwiadowców już nie mam. Się dziwię, że nic.
Gin! Cholerne atrapy.
Oj. Chyba twoi się wychylili.
Chyba za bardzo. A little too much.
Taka, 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 taka.
Wyruszyć w kierunku wskazanej pozycji. Jednostka informuje o ciężkim ostrzale. Ponieśliśmy straty.
Ponieśliśmy straty.
Zabudowania wpadły w ręce wroga.
<laughs> Augsburg.
Dobra, G G.
Raport. Jednostka pod ogniem
Jak to się pisze?
O P.
Oddział rozbity.
Nie mam pojęcia.
G G! To była gra pierwsza.
Zabudowania wpadły w ręce wroga.
Zapraszam na grę drugą.
Tyle fedeków.
Dostałem osiągnięcia! O ja! Nie, postęp osiągnięcia tylko. Dobra, zapraszam do gry drugiej.